Cześć, witam Was w mojej kuchni i dzisiaj opowiem Wam o produktach, które właściwie pokochałam, kiedy przestałam jeść mięso.
Waking up at noon, wasting time is all I do.
Mam tutaj dużo produktów i tak się składa, że zazwyczaj mam je w domu, bardzo rzadko one mi wychodzą i nie mam kupionych na zapas. Zacznijmy od rzeczy, które muszę zaraz włożyć do lodówki, bo się zepsują. Tofu. Zawsze mam w domu tofu. Polubiłam tofu naprawdę jeść. E, Mam kilka moich ulubionych sposobów. E, Wrzucę Wam w opis moje ulubione przepisy na tofu. Generalnie myślałam, że ten produkt nie ma smaku. No i w sumie się nie myliłam, bo on nie ma smaku za bardzo, ale wystarczy do niego dodać fajne przyprawy, fajną marynatę i wychodzi coś super pysznego. E, tutaj mam tofu naturalne, ale bardzo często kupujemy też wędzone. Ciecierzyca. Polubiłam ją jeść bardzo. Lubię ją sobie dodawać do takich, e, do takiej miski wszystkiego, co mam. Uwielbiam ją piec w piekarniku z przyprawą do kurczaka. Świetnie też sprawdza się do past kanapkowych, do takiego upośledzonego humusu, bo nie nazwałabym tego prawdziwym humusem. I jeszcze jedna rzecz, którą zaraz włożę do lodówki, to sos sojowy. Uwielbiam sos sojowy. Używam w bardzo, bardzo wielu daniach zamiast e, soli. Bardzo go lubię. On ma taki, on nadaje taki fantastyczny smak daniom, zupełnie inny niż posolenie e, na przykład e, grzybów. I zawsze kupowałam w małej butelce, ale teraz stwierdziłam, nie no, przecież używasz go tyle, że kup wielką butlę i tak to jest sześćset dwadzieścia pięć mililitrów, muszę dorwać litrowy. Co tak naprawdę jem zamiast mięsa poza tofu i ciecierzycą? Soczewica. Mam, zawsze kupuję suchą soczewicę, bo ona się ekspresowo gotuje, nie trzeba ją, nie trzeba jej moczyć całą noc, tak jak w przypadku ciecierzycy. Więc stawiam na taką e, kupioną na wagę e, w jakimś sklepie internetowym, gdzie przychodzi mi to w papierze. I używam tej soczewicy najczęściej do jakichś takich pulpecików. Bardzo ją lubię mieszać z kaszą jaglaną, którą mam tutaj zaraz, i robić z tego takie pulpety, albo piec pasztet, albo dodawać do jakiejś zupy, albo robić spaghetti z soczewicą. A propos kaszy właśnie. Uwielbiam kaszę jaglaną i jem ją bardzo często, bo y, uwielbiamy jaglanki. Totalnie nie, nie umiem się przekonać do owsianek, dlatego jaglanki u mnie wygrywają. I też właśnie dodaję ją do jakichś strączków, do innych, y, do innych tego typu produktów, na przykład do batatów, żeby zrobić jakieś kotlety, żeby to się trzymało. Odnośnie kaszy mam jeszcze kaszę pęczak i to jest y, moja druga ulubiona kasza. Bardzo ją lubię y, robić z niej jakieś zapiekanki, gotować po prostu, albo zupę ogórkową z tym. Kasze są fantastyczne. Jeżeli chodzi jeszcze o zamienniki mięsa, to fasole też sprawdzają się fantastycznie. Ja kupuję takie puszkowane. Jestem zbyt leniwa, żeby gotować te fasole i też, wiecie, no nigdy nie wiadomo, kiedy to ugotować, kiedy to namoczyć. Wiecie, wchodzicie na przepis, chcecie sobie zrobić coś i jest napisane tak: namocz fasolę wczoraj. I nie macie jedzenia. A tak to macie puszkę i te puszki mogą leżeć ohoho i macie po prostu, otwieracie i macie gotowe. Fajniej by było kupować luzem bez opakowania, ale tutaj wygoda jednak gra najważ- największą rolę. I ostatnia rzecz, zamiast mięsa, moja ulubiona, to jest mój ulubiony jakby zastępnik mięsa, bo też nie do końca, kotlety sojowe. Nagram wam film z pięcioma chyba sposobami ulubionymi na kotlety sojowe, bo ja je uwielbiam dosłownie. Więc yy, jeśli nie jedliście nigdy kotletów sojowych, to pora to zmienić. Z kotletami sojowymi trzeba się umieć obchodzić i wychodzą cudowne rzeczy. Skoro y, nie jem mięsa, to pewnie cierpię na, y, na brak białka w diecie, bo wcale z nabiału nie ma y, białka i z innych produktów, ale kupuję sobie taki, nazwijmy to, białkowy makaron. Tutaj mam akurat z zielonego groszku, jest jeszcze w Biedronce z czerwonej soczewicy i on jest bardzo fajny. Tutaj jest dwadzieścia dwa gramy białka na sto gramów. To jest dużo, naprawdę. W sensie to jest... Kurczak ma mniej. Pierś z kurczaka ma chyba dwadzieścia jeden i coś, więc wow. Ten makaron bardzo dobrze smakuje i w momencie, kiedy robicie jakąś potrawę, jakiś, nie wiem, pesto, jakiś sos do tego, e, spaghetti, jakiś sos pieczarkowy, cokolwiek, to w ogóle nie czuć, żeby to był jakiś inny makaron. No a, a jecie, tutaj jest mąka z zielonego groszku sto procent i tyle, koniec. Fantastyczna sprawa. Polubiłam też bardzo mleczko kokosowe. Bardzo często stosuję je w daniach zamiast jakichś tam śmietan, yy, jogurtów, żeby, wiecie, trochę zabielić, trochę dodać innego smaku, złagodzić ten smak. Mleczko kokosowe fantastycznie sprawdza mi się też do deserów i fantastycznie sprawdza mi się do lodu. Uwielbiam takie mocno schłodzone mleczko kokosowe zmiksować z mrożonymi truskawkami i mam wtedy takie pyszne kokosowo-truskawkowe lody. A muszę to mleczko właśnie wstawić do lodówki, bo będę potem robić e, takiego wegańskiego trzybita. Bardzo lubię też mieć w szafce albo pasatę, albo pomidory krojone w puszce, albo jakiś przecier pomidorowy chociaż, bo to jest e, chwila, moment i macie dobry sos do makaronu, na przykład do e, takiego spaghetti bolognese, czy jak to się tam czyta. Możecie zrobić szybką lasagne, możecie zrobić szybką zapiekankę, możecie zrobić szakszukę. Generalnie pomidory w formie sosu to jest fantastyczna sprawa, żeby mieć gdzieś zachomikowane na taki ekspresowy posiłek. Co jeszcze można dać? Zupę możecie zrobić z tego, możecie zrobić chili sin carne albo z mięsem, jak chcecie. Generalnie Pomidory to jest życie, naprawdę. Coś, co absolutnie zawładnęło moim światem i mogłabym teraz wziąć i sobie wyjeść łyżką. Płatki drożdżowe. A jeśli chcecie kupić płatki drożdżowe, polecam Wam to zrobić przez internet w większej ilości, bo wychodzi o wiele, wiele taniej. No i nie kupujcie płatków drożdżowych w takich małych e, ilościach, bo e, będziecie żałować, bo to jest tak dobre, że będziecie od razu chcieli kupić więcej. Ja tego używam do różnych sosów, to mi tak fajnie zagęszcza sosy e, z makaronem. Używam tego do panierki, ostatnio jestem zakochana w panierce, gdzie jest pół na pół bułka tarta z tym. Używam tego do posypywania dań, po prostu, żeby dodać więcej smaku i to naprawdę, to ma taki serowo-orzechowy posmak. Są drożdże nieaktywne, jakby co. Nie wyrośnie Wam pizza w brzuchu, także luz. Napoje roślinne. Mimo że jem wegetariańsko, a nie wegańsko, to całkowicie zrezygnowałam z kupowania mleka. E, jem jogurty, w których jest mleko oczywiście, ale takiego czystego, samego mleka nie kupuję. Kawę piję z owsianym z Biedronki. To jest najlepsze mleko na świecie i wiecznie jest wykupione. Chyba że pojedziecie w Krakowie na Nową Hutę, to dostaniecie dwadzieścia kartonów, ale to mniejsza. To jest fantastyczny napój roślinny do kawy, a jeżeli chodzi o jakieś takie inne rzeczy typu sosy, naleśniki, to używam napojów roślinnych wzbogacanych w wapń i zazwyczaj kupuję takie biedronkowe, ryżowe albo sojowe i też fajnie się sprawdza. To nie ma wapnia, ale używam to używam tego napoju tylko do kawy, więc jakby to bez znaczenia. Ma fantastyczny skład, kosztuje pięć ziko. Cieszę się, że nie jadłam wegetariańsko i nie używałam produktów wegańskich w momencie, kiedy na rynku praktycznie nic nie było i było dostępne tylko Alpro za dziesięć ziko, bo teraz za pięć złotych mam to. To jest wciąż dużo więcej niż mleko zwykłe, e, uwzględniając fakt, że to jest woda wymieszana z owsem, ale wiele mniej niż Alpro i tego typu napoje, więc ja się z tego cieszę. Całkowicie zamieniłam w diecie majonez zwykły na majonez wegański, bo smakuje identycznie, szczególnie kiedy nie jecie go samego łyżkami, tylko dodajecie na przykład do sosu, do jakiegoś burgera, do jakiegoś hot doga, do mm, jakiejś pasty, na przykład jajecznej, jeśli robicie. Fantastyczna sprawa. Identyko smak, teraz tych majonezów jest mnóstwo. Ja bardzo lubię ten biedronkowy z Go Wege i on jest tani. Składnik, który również sprawia, że można jeść wiele fajnych produktów, wiele fajnych posiłków wegańskich. Pomimo że na przykład jem jajka, to stwierdziłam, że będę jeść już tylko tofucznicę zamiast jajecznicy, bo używam tego magicznego składnika, który nazywa się solą czarną, jakąś tam kama, naka, coś tam, nie wiem. Smakuje jak jaja. Jak weźmiecie sobie trochę tej soli i spróbujecie, Tak jakbyście jedli jaja, na przykład ugotowane na twardo. Takie słone jaja w proszku. Absolutnie tego nie rozumiem, dlaczego to smakuje jajami. Ostatnie dwie rzeczy, w których absolutnie się zakochałam w momencie, kiedy zaczęłam y, bardziej roślinnie gotować, przynajmniej wegetariańsko, to liść laurowy i ziele angielskie. Dodaję to <laughs> praktycznie do wszystkiego. Smażę cebulkę, to smażę z tym. Gotuję jakieś warzywa, gotuję z tym. Robię jakąś zupę, dorzucam to. To zmienia całkowicie smak. Ja nie wiem, dlaczego wcześniej tego nie używałam. I to są wszystkie produkty, które tak naprawdę są moimi ulubieńcami na ten moment i stały się nimi dopiero w momencie, kiedy przestałam jeść mięso. Cześć!